Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w grze Ori and the Will of the Wisps. Słuchajcie, kontynuujemy sobie naszą przygodę. To już drugi odcineczek dzisiaj. Tędy chyba... A nie, da się tędy wejść, przecież przed sekund... Przecież to stamtąd odbieraliśmy... Ojejku, co ja narobiłem? O, <laughs> co to było? Dobra, parkour, parkour nie zgorszy. Chyba tam się nie dało iść dalej, jeżeli dobrze pamiętam. Zdobyliśmy jakiś kamień. Nie wiem, czy pamiętacie w poprzednim odcinku. Także może sobie zobaczmy, czym ten kamień jest, czy ja mogę... Okej. Nie no, nie dobry uczynek, okej. Mok odważny otrzymał błyszczący kieł. No zgadza się. Daliśmy mu ten kieł w poprzednim odcineczku. Dobra, wiecie co? Ja bym sobie spróbował, wróćmy sobie do tego moka odważnego. Ja bym spróbował przedostać się tutaj. Czy ja dam... Powinienem chyba dać radę doskoczyć. O, dokładnie, super. Ponieważ zobaczcie, tutaj jest sporo rzeczy, gdzie mnie w ogóle jeszcze nie było, bo nie mogłem, nie miałem wtedy tej umiejętności, którą mam teraz. Czyli właśnie to naparzanko. O kurczę. A tu już się pojawiły te skaczące stworzenia i chyba wcześniej tu nie było. Tak mi się wydaje, czyli podejrzewam, że wraz z tym, jak moja postać staje się silniejsza, również przeciwnicy stają się silniejsi. Okej, czekajcie, tutaj... Okej, tu mnie na pewno nie było. Brawura, otrzymano nowy kamień. Zadawaj i otrzymuj <laughs> Zadawaj i otrzymuj więcej obrażeń. Okej, zwiększone zadawane i otrzymywane obrażenia o 15%. Okej, całkiem ciekawe, czyli więcej zadajemy, ale więcej otrzymujemy. Spróbuję. Ciężko stwierdzić, czy to... Aha, dobra, czekaj. Nie, no da się tam wskoczyć, tylko ja... Da się wskoczyć, tylko ja coś nie umiem, nie? Czekajcie, zobaczmy sobie jeszcze szybciutko. No tak, no muszę tam wskoczyć, żeby... Kurczę, zatrzymałem się. Ej, to nie będzie łatwe, żeby tam wskoczyć, wiecie? No dobra, a czy dam radę się wspiąć na przykład? No dobra, czyli da się wskoczyć na to na górze, bo blokuje się na tym, nie? Czy to jakby jednoznacznie oznacza, że da się... Nie mam pojęcia jak tam... A może da się jakąś inną drogą? Nie no, muszę się przedostać tędy. Tu mnie jeszcze nie było.
Nie no, 100%, że da się tędy przejść, co nie? A co jakbym, wiecie? <laughs> Patrzcie, jak oszukałem, widzieliście to? Podwójny skok plus atak i dałem radę. O proszę, mogę to niszczyć, całkiem ciekawie. Zeskoczmy sobie. Wprost do wody. E, aby przejąć światło. Czy ja tego wcześniej nie robiłem? Wygląda na to, że nie. Czyżbyśmy tu byli pierwszy raz? Nie, no to aż dziwne. Dobra, zdobyłaś nową umiejętność. Przypisz ją do... Okej, przytrzymaj Q. Regeneracja. Przypiszemy ją pod przycisk E. Aha, no dobrze, rozumiem. Rozumiem, po prostu możemy sobie w razie czego zregenerować trochę życia. Całkiem spoko sprawa. Dobra, muszę pamiętać, że jestem bardziej wrażliwy na obrażenia. Ja chcę iść i tu, i tu. I kurczę, chcę iść i na górę, i na dół, nie? Jednocześnie, bo nie było mnie i tam. Stąd braliśmy pochodnie, jak zapewne pamiętacie. <laughs> Cofamy się może do, wiecie, do rzeczy z pierwszego odcinka, ale wcześniej nie mogliśmy tędy przejść, nie mieliśmy podwójnego skoku. Teraz ten podwójny skok posiadam, więc no oczywiście na pewno będziemy mogli dostać się do miejsc, które wcześniej były dla nas niedostępne. Jak na przykład to miejsce tu. Kim jest Lupo?
Nanush.
Kartograf.
Hane.
Więc sprzedam je za połowę ceny.
Hello. Ah, ina juko. Ajna.
Kupuję mapę. Kupuję mapę. Nie mam pojęcia, co to dało. Ale i tak na razie nie miałem. O wow. Dobra, jest zaznaczone, gdzie byłem. Poprzez taką charakterystyczną poświatę, tak mi się wydaje. O kurczę, tutaj jest wejście. Okej. To będzie super trudne. W wielu miejscach nas tu nie było. Więc no cóż. Nie wiem, czy nie powinienem zacząć jakoś... Czekajcie, przyjrzyjmy się temu jeszcze raz. Może gdybym zaczął od dołu. Nie mam pojęcia, co to jest. Aha, to jest ta studnia z zapisem chyba, tak? Tak mi się wydaje. Możemy przejść też jakoś tędy. Dobra, możemy pójść tędy? Kurczę, nie mam pojęcia. <clears throat> Nie mam pojęcia, ale na pewno znajdziemy tutaj masę przeciwników i masę różnych umiejętności, które na pewno przydadzą nam się jedne bardziej, drugie mniej. <laughs> Okej. Nie wiem, czy jestem w stanie to zniszczyć, tak wam powiem. Tu nie jestem raczej w stanie doskoczyć. Przynajmniej na razie, chyba że wiecie, zdobędę potrójny skok. <laughs> Pewnego razu. Okej. Cyk, tu się wcześniej prawdopodobnie nie byłem w stanie dostać. Tego mogę się przytrzymać na 100%. Dobra. Wytrzymałość, nowy kamień. Zmniejsz liczbę otrzymanych obrażeń. Okej. Zmniejsz otrzymane obrażenia. No na razie wolę zostać z tym, co mam. Na pewno wspinaczka jest bardzo przydatna. To, że te kule przylatują. No wiecie, jak będę miał problem z jakimś bossem, to wtedy rozważymy użycie. Okej. Z powrotem do mapy. Wtedy sobie rozważymy użycie. Okej. Czyli... Aha, jakoś jakby pod wodą muszę przepłynąć, tak? O kurcze. Jak się tam dostać? Prawdopodobnie muszę mieć odpowiednią umiejętność, tak podejrzewam. Teraz tego nie zrobimy. Na 100%. Nawet jak wzmocniłbym swoją wytrzymałość, coś takiego za szybko mnie zabija. O kurczę, ale szybko mnie goni ten stwór. Mhm. Tu wszędzie byliśmy. Aha, tylko teraz nie mam za bardzo jak wrócić. Stąd, tak? Nie da się zejść. Okay, tu na górze coś jest. Nie mam jednak szczerze pojęcia, jak się tam dostać. Nie, to raczej nic nie da. Dobra, możemy się ześliznąć, ześlizgujemy się z powrotem. I teraz tak, tam byliśmy. Tutaj jest ślepa uliczka. Można by się dostać dołem jakoś. Z powrotem jakby tędy. Tu mnie nie było, więc możemy to zrobić. Zróbmy to. Czyli co, idziemy sobie w tę stronę, tak? Nie do końca. Znaczy w tę stronę, ale <laughs> trochę inaczej.
Okej. To sobie zniszczmy od razu. O! Nic z tych rzeczy, nie damy rady tego otworzyć. Ała, dobra, pamiętam, że tu byłem. Fajne jest to, że zadaje więcej obrażeń, powiem wam. Też na pewno spoko jest to, że mamy tę regenerację. Teraz też poruszamy się znacznie sprawniej. Okej, idę w dobrą stronę. Na dole raczej nic na mnie ciekawego nie czeka. Poprzednio chyba nie mogłem się tędy też przedostać. W sumie nie wiem, tak wam szczerze powiem. Nie wiem, nie pamiętam już. O kurczę. Dobra, wysoko, ale jak spadnę, to w sumie nic się nie stanie. Ale wydaje mi się, że no właśnie, że dam radę przejść. Możemy się podczepić. Tutaj nic nie ma. Dobrze wiedzieć. Nie wiem, czy ta woda jest jakkolwiek dla mnie groźna, ale wydaje mi się... Dobra. Nie, wydaje mi się, że chyba jednak nie jest. <laughs> Wydawało mi się, że może być, ale okazało się, że jest zupełnie niegroźna. Okej. Jest jakiś kamień na górze, nie? Chyba ten kamień by nas interesował, co? Oj, chyba tak. Oj, chyba ten kamień nas interesuje. Spróbujmy się tam dostać. Okej, myślę, że pójdzie bez większego problemu. Super. Cyk, mamy już dwa. Super, super, bo jeden dostaliśmy. O wow. Opuszczona nora, atramentowe moczary, tak? Czyli tu są przejścia do jakichś... Aha, okej. Ciekawe, gdzie się kończą atramentowe moczary. Mhm. Tu odblokujemy... Wejścia do jakichś nowych lokacji. Nie wiem, czy ja się chcę pakować do nowych lokacji, nie? O kurcze. Czy... Nie, chyba nie za bardzo, co? Tam na pewno nie. Tutaj zaraz zobaczymy. Jakieś ślimory. Jakieś strzelające stworzenia. Oj. Myślę, że nie mamy podjazdu w tych nowych lokacjach. No dobrze, ale to będę wiedział w takim razie. Możemy tutaj sobie zejść na dół na przykład. Tu mnie nie było.
Dobra, no tego stworka... Okej, byłem już na hita. Okej, na pewno nie chcemy się tam pakować w te nowe lokacje, bo to jest dla nas zbyt... No zresztą sami widzieliście. Pozwolę sobie odpuścić walkę. Tutaj z nim możemy zawalczyć bez problemu. To są jednak dużo wiecie, dużo łatwiejsi przeciwnicy. Jejku, co tu się dzieje w ogóle? To jeszcze się przyczepiłem ściany. Okej, mamy tutaj drugiego takiego samego przeciwnika. No easy to pójdzie akurat easy. Okej. No spoko. Chyba nic tu nie ma, co? Chyba nic tu nie ma, niepotrzebnie się tu pakowałem. O kurczę, dobra, wracamy. Dobra, ten atak może czasem pomóc. Ten atak może czasem pomóc. Dobra, w górę tam, czy ja mogłem pójść? Aha, tu było to rozwidlenie, tak? Dotarłem do rozwidlenia. Nie interesuje nas rozwidlenie na atramentowych moczarach raczej. Przynajmniej póki co, więc wracamy. Dokąd ja bym chciał iść? Jeżeli pójdę tutaj na dół... Chyba mnie tu nie było, no nie wiem, możemy zobaczyć. Wygląda na taką, wiecie, ślepą uliczkę, ale z drugiej strony... O właśnie. Zdobyliśmy sobie zawsze trochę golda. Czy też tego odpowiednika, który tu jest złotem. Nie mam pojęcia, cóż to takiego jest. <clears throat> No dobra, nie do końca wiem, gdzie mam iść, ale wydaje mi się, że na tym trochę Ori polega, na takim swobodnym przemierzaniu sobie tego właśnie świata. I powiem wam, że mi to całkiem odpowiada. Okej, czekajcie, czy ta kula nie odpowiada? Zobaczcie, 44% i ona jest zapełniona tak w 44%. Czyżbyśmy musieli, wiecie, jakby 100% zwiedzić tych moczar? Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie o to właśnie chodzi. No dobra. W sumie jestem w stanie to zrobić jak najbardziej. <laughs> Jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić. O, kot wstał na biurku, bo u mnie leży sobie kotek teraz na biurku i słuchajcie, wstał i się zaczął niepokoić, że nagrywam. Ojejku, dobra, tam nie wrócę. Stąd przyszedłem, kocie, nic nie widzę, zasłaniasz mi grę. Proszę nie miauczeć. Nie wiem, czy słyszycie. Możliwe, że nie słyszycie, bo ten mikrofon jest tak ustawiony, że raczej nie powinniście go słyszeć. Okej, spróbuję wrócić jakby do góry. Tam byliśmy i wydawało mi się, że nie da się wejść z powrotem. No tak, utknęliśmy na tym etapie, że to jest ciężko wrócić, ale podejrzewam, że się da, tylko ja po prostu nie ogarniam. To jest chyba Wygląda, jakby się dało to zrobić, co nie?
Nie no, może być ciężko. A z atakiem? No nie za wiele. Nie złapię się tej ściany. Także tu nie wrócimy, nic z tego, nic z powrotu na górę tędy. Tutaj musiałbym mieć coś, co by pozwoliło mi przepłynąć pod wodą, więc to w sumie zasadniczo całkowicie odpada, bo nic takiego nie posiadam. No dobra, no to chyba musimy eksplorować dół. Chyba musimy eksplorować dół. Nic lepszego mi nie pozostaje w tym momencie. Możemy użyć... No nawet na pewno będziemy musieli użyć mojej umiejętności z regeneracją. Zobaczmy, jak ona działa. Okej. <laughs> Działa błyskawicznie. To mnie akurat bardzo cieszy. To mnie akurat bardzo cieszy. Przechodzimy sobie z powrotem przez bramę. No tak, chyba tak, chyba tak. W sumie to na pewno. W sumie to na pewno. Dobra, wspinamy się. O kurczę. Czyżbym nie dał rady tam wrócić? Dobra, muszę sobie ogarnąć, jakim cudem ja się tam poprzednim razem dostałem. Nie no, jakoś tędy, co? Dobra, czekajcie, bo teraz walnę zgona. Wow, to w ogóle całe życie mi... Dobra, po prostu mogę wejść. <laughs> Nie wiem dlaczego, czasem wydaje mi się, że coś jest przeszkodą, kiedy absolutnie nią nie jest. No niestety, nad takim wyczuciem będę musiał jeszcze popracować. Okej. Gdzie mnie nie było? Najbardziej jestem ciekaw, co na przykład jest w tym obszarze. Co na przykład jest tutaj. Dobra, czekajcie, wpuszczę sobie tylko szybciutko kota. Znaczy wypuszczę w sumie. Okej, moi drodzy, tutaj widzicie takie swego rodzaju cięcie i pewnie zastanawiacie się, dlaczego było cięcie i w ogóle. Generalnie ten moment nagrywam już po nagraniu całego tego odcinka dla was. Ogółem, słuchajcie, miałem taki problem, że w pewnym momencie, a dokładnie właśnie po tym, jak poszedłem wypuścić kota z mojego pokoju, to strasznie skaszaniło mi się audio. Ogółem też w samym odcinku długo błądziłem. Tak jak zapewne zauważyliście, dało się tam skoczyć, dało się tam skoczyć. Ja zanim do tego dotarłem, to zajęło mi to naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. <laughs> Jeszcze, wiecie, połaziłem po różnych miejscach, także no cóż. Tutaj oczywiście spotkaliśmy nową postać. Czy te widoki nie są wspaniałe?
Okej, opowiada nam jakąś historię. Także ja już to wszystko ogółem widziałem, ale nagrywam to dla was teraz, takie audio dogrywam, ponieważ tak jak mówię, strasznie mi się skaszaniło po tym jak wypuściłem kota, no więc teraz no cóż, trzeba dograć. Stwierdziłem, że to będzie najlepszy pomysł. Ogółem nie odblokowałem nic nowego. To, co teraz widzicie po tym cięciu, to jest teraz w tym momencie kupuję sobie właśnie nową umiejętność, ponieważ poznaliśmy postać, która jest w stanie nauczyć nas nowych umiejętności, jest w stanie również je ulepszać, także wreszcie znalazłem zastosowanie jakby dla tych kul energii, czy cokolwiek to jest. Ja się tu zdecydowałem na taką włócznię. Tak, tu widzicie, rzuć potężną, świetlistą włócznią.
Well,
Dokładnie. I dostaliśmy, żeby znaleźć siedlisko. Dostaliśmy zadanie, żeby znaleźć siedlisko. Ogółem możecie zobaczyć, że mam trochę więcej życia. Mam 4 punkty życia zamiast dwóch. Znaczy zamiast trzech. To dlatego, że znalazłem taki kamień, znaczy dwa takie jakby liście, które po znalezieniu dwóch uzupełnia wam się właśnie życie o jedno takie pełne kółko. Ale poza tym absolutnie nic nie znalazłem, a to cięcie, które widzieliście właśnie pomiędzy tym jakby niedogranym głosem, a tym dogranym głosem, to trwało tak z 15 minut. I ja naprawdę przez ten czas błądziłem, no może nie z 15, przesadziłem, chociaż nie, no tak trwało z 15, jak nie z 20. Ja przez ten czas cały czas błądziłem, próbowałem jeszcze raz pójść do tych nowych krain. Nawet pokonałem jednego ślimaka, ale <laughs> no niestety to absolutnie nie wystarczyło. Te nowe krainy są poza naszym zasięgiem póki co. Więc no po prostu muszę być coraz lepszy, muszę mieć coraz więcej życia i no coraz to nowsze umiejętności. Wydaje mi się, że jeżeli trochę jeszcze zdobędę tych punktów, dzięki którym mogę kupować i ulepszać umiejętności, to wydaje mi się, że będziemy na naprawdę dobrej drodze, żeby no po prostu, żeby odwiedzić sobie właśnie te nowe krainy. Tak też mi się wydaje. Tutaj mam w ogóle nową jakby, coś nowego, bo jest takie, wiecie, takie jakby taki kawałek, na którym możemy się kręcić i wyskakiwać do góry. Powiem wam, strasznie dziwnie się czuję, komentując tego typu grę po jej nagrywaniu. Zastanawiałem się nawet, czy nie zostawić po prostu wam tego w pewnym momencie bez mojego komentarza, ale uznałem, że wypadałoby wyjaśnić, skąd mam chociażby właśnie 4 punkty życia zamiast 3. To po prostu jakby jak grałem, jak poprzednio odwiedzałem te lokacje tam niżej, to nie zauważyłem paru takich rzeczy, które byłem w stanie rozwalić tym swoim mieczem. No i po prostu wiecie, rozwaliłem je tym mieczem i tam okazało się właśnie, że czekają na mnie dodatkowe punkty życia. <laughs> Że czekają na mnie dodatkowe punkty życia, dokładnie tak. No i tak jak mówię, zebrałem dwa takie listki, no i udało się wbić 4 punkty życia, co jest dosyć istotne, bo jak zapewne pamiętacie, te nowe stworki, te stworki z nowej krainy są dosyć mocne, więc wymagają odpowiedniej ilości punktów życia. Tutaj generalnie zorientowałem się, że prawdopodobnie to służy do tego, aby wrócić sobie do tego właśnie, co uczy umiejętności, że jakby to miejsce do tego służy. I tu niepotrzebnie zdecydowałem, że jednak chcę iść dołem, bo jak zaraz się przekonacie, to totalnie był nietrafiony pomysł. Stwierdziłem w pewnym momencie, wiecie, cały czas lazłem do góry, tu stwierdziłem, że o, chcę iść jednak tędy. Okazało się, że nie, że okazało się niestety, że się nie da. Także, no cóż, byłem zmuszony zawrócić. Ale z tego co pamiętam, zrobiłem to w miarę sprawnie. Uleczyliśmy się oczywiście. Tak jak widzicie, mam teraz wszystkie 3 skille, także będziemy musieli teraz już powoli wybierać. Ogółem ta włócznia jest, tak sądzę, że jest całkiem mocna, ale zabiera nam aż 2 punkty energii, a ja mam tylko 3, więc jestem w stanie jej użyć tylko raz. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko, mimo tego jakby ułatwi mi ona walkę. Musiałbym przejrzeć wszystkie te umiejętności, przetestować, zobaczyć, wiecie, jak one w praktyce wyglądają, że tak to ujmę. Wtedy wydaje mi się, że najwięcej by mi to dało. Oj, wypadł mi, jakby jak to mówię, to jednocześnie trzymałem w ręce klucz chyba od garażu albo drzwi wejściowych, nawet nie jestem pewien, teraz wam powiem. No i po prostu mi wypadł z rąk, jakbyście się zastanawiali, co to za dźwięk, to już tłumaczę. No i słuchajcie, tutaj zaraz będziemy mieli naprawdę ciekawą historię, sporo wnoszącą do samej fabuły. Najpierw jednak komar, najpierw jednak musimy oczywiście pokonać komara. <laughs> Jest to pierwsze spotkanie z tego typu przeciwnikiem i powiem wam, że o dziwo był, no w sensie on jest bardzo trudny, zobaczcie, ciężko mi idzie, znaczy inaczej, to, że ciężko mi idzie, nie znaczy, że jest bardzo trudny. No ale zaznaczam, że łatwo, łatwo nie było, jeśli chodzi o pokonanie właśnie tego komara. Także, <clears throat> no cóż, no łatwiutko to nie było na pewno, ale się udało. I tu słuchajcie, jest bardzo, bardzo ważny moment, także nie będę nic mówił. Mała sowa spadła. Także nasz towarzysz, jakiś znak.
Także cóż, wierzymy tutaj, że ten kwolok nam naprawdę pomoże. Ważne, że już mamy jakąś informację odnośnie naszego przyjaciela i towarzysza. No i ogółem, moi drodzy, w tym miejscu skończyłem odcinek. Cóż, mam nadzieję, że wybaczycie mi ten drobny błąd. Postaram się teraz nagrywać audio na dwóch urządzeniach. Nie wiem, czy to była wina mikrofonu, czy nagrywarki. Wydaje mi się, że nagrywarki, mam taką nadzieję, jak mikrofonu to trochę gorzej. Cóż, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, do zobaczenia. Wybaczcie za te drobne niedogodności. Cześć!